Witajcie kochani w poweekendowej garstce niewygodnych i niepoprawnych wiadomości. Jak zawsze zaczynam od włoskiego podwórka, gdzie wszyscy zastanawiają się nad dalszymi losami rządu i losami premiera Draghiego. Są różne opinie. Dzisiaj posłuchałam bardzo ciekawej, jak zawsze, wypowiedzi Marco Rizzo. Jest to o, szef, nie uwierzycie, Partii Komunistycznej Włoch. Nigdy nie mogłabym uwierzyć, że będę z przyjemnością słuchać komunisty, ale jest to, jakby to powiedzieć, reprezentant komunizmu zdecydowanie po włosku i jest to, to nieco inna sprawa. I tutaj chciałam wam powiedzieć, że jeśli chodzi w ogóle o sprawy związane z polityką, to Włosi, może dlatego, że nigdy na dobrą sprawę nie doświadczyli na szerszą skalę, czym jest dyktatura komunistyczna. I może dlatego, że dla wielu działaczy partii komunistycznej działalność polityczna była po prostu możliwością zrobienia kariery. Na, na przykład w latach siedemdziesiątych szefem Partii Komunistycznej Włoch był Enrico Berlinguer, do którego należała połowa wyspy Sardynii. A nie jest to mała wysepka, jak wiedzą ci, którzy byli tam na wakacjach. Włosi niestety mają dosyć głębokie więzi z ideologią komunistyczną. I tu nie mówię tylko o Altiero Spinellim, autorze manifestu z Ventotene, który jest właściwie manifestem komunistycznym, doskonale odzwierciedlającym wszystkie cele tej ideologii, ale mówię także o Antonio Gramscim, którego o, dzieła nadal są w programie szkolnym. I młodzi ludzie uznają je za pewne wykładniki wiary i niestety kultury, ponieważ to nie Lenin, nie Trocki, nie Dzierżyński są autorami pomysłu marksizmu kulturowego. To właśnie Antonio Gramsci doszedł do wniosku, że działania komunistyczne mają się odbywać głównie właśnie na polu kulturowym, że należy to, co jest ładne, co się podoba, tak na pierwszy rzut oka określać jako do, drobnomieszczańskie i niszczyć. Według tych teorii, no cóż, nie możemy się dziwić, że jako sztukę prezentują nam ekskrementy w słoiku. No ale to powiedzmy sobie taka e, sprawa, z której trzeba sobie zdawać sprawę, kiedy e, zastanawiamy się nad e, podejściem pewnych narodów do pewnych e, ideologii. My, e, Polacy, zdają sobie sprawę z tego, co oznacza życie pod butem komunistycznym. Włosi nigdy tego nie spróbowali, chociaż w gruncie rzeczy faszyzm to taka sama ideologia, tyle z nieco zmienioną nazwą. Ale jak mówię, włoski faszyzm poza szerzeniem straszliwych treści ideologicznych starał się także przywrócić zniszczonemu państwu jego, może niedawną potęgę, ale pozwolić na uczciwe życie wielu ludziom, o czym już Wam wspominałam. Śmieszną rzeczą jest to, że właśnie wizerunek rosyjski, otóż wizerunek Rosji we włoskiej kulturze wiąże się nieodzownie z serią komedii z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, które może niektórzy z Was oglądali, a mianowicie z serią y, komedii poświęconych Don Camillo, którego wspaniale interpretował Fernandel. A drugą postacią, która była równie istotna, był Peppone, czyli komunistyczny burmistrz małego miasteczka na Nizinie Padańskiej. W rolę tą wcielił się Gino Cervi, ucharakteryzowany na Stalina. I w jego ujęciu w Peppone to taki trochę naiwny i łatwowierny, ale w gruncie rzeczy dobroduszny i dobry człowiek, co sprawiło, że dla Włochów Stalin stał się po prostu kimś podobnym do Gino Cerviego. Bardzo to jest smutne, ponieważ jak widać, dzięki kulturze można zareklamować nawet rzeczy, których reklamować się nigdy nie powinno. O tyle, jeśli chodzi o włoskich komunistów. Natomiast, yy, aha, i tutaj w tej sytuacji Marco Rizzo, którego, jak mówię, lubię słuchać, ponieważ rzeczywiście opowiada się on po stronie człowieka, opowiada się po stronie ludzi pracujących, zwrócił uwagę, że nie sądzi, aby premier Draghi istotnie opuścił swoje stanowisko, że jego zdaniem zostanie mu dana kolejna możliwość sformowania rządu, gdyż, jak stwierdził, w kraju takim jak Włochy to nie naród i nie parlament wybierają premiera. No cóż, można się zastanowić, czy w Polsce nie jest podobnie. Natomiast Francesco Amodeo, o którym Wam mówiłam, jeszcze raz przypomniał swoją tezę, według której zawsze są to działalność stronnictw, które mają na celu przyznanie naszemu najważniejszemu sojusznikowi prymatu na świecie, z tym, że są to dwie frakcje, z których jedna opowiada się za sojuszem z Rosją przeciwko Chinom, a druga Pokonanie Rosji na drodze do pokonania Chin. Wyciągnijcie wnioski, jakie chcecie. Dzisiaj też mogłam posłuchać na takim kolejnym bardzo dobrym, niezależnym kanale BioBlue wywiadu z Roberto Mazzonim, o którym Wam mówiłam, którego bardzo lubię. Jest to Włoch mieszkający od kilkunastu lat na Florydzie i przekazujący wiadomości dotyczące życia politycznego i społecznego w Stanach Zjednoczonych, a szczególnie na Florydzie. Otóż zwrócił on uwagę, że w chwili obecnej doszło do przełamania takiego, jakby to powiedzieć, równowagi w Stanach Zjednoczonych, a mianowicie ludność, którą określa się jako kolorową, to, to już jest ponad pięćdziesiąt jeden procent mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Dlatego, że jeśli chodzi o mm, Amerykanów pochodzenia holenderskiego, czy anglosaskiego, czy nawet polskiego, no w tych rodzinach rodzi się trochę mniej dzieci, natomiast więcej potomstwa mają tak zwani Latino i ci, których się określa jako kolorowi. Z czym to się wiąże? Otóż wiąże się to z tym, że w tej chwili walka o przyszłość Stanów Zjednoczonych jest związana przede wszystkim ze środowiskami byłych uchodźców z Ameryki Środkowej i Południowej, dlatego że ich jest coraz więcej. I tutaj taka drobna dygresja. Otóż miałam okazję rozmawiać niedawno z koleżanką, Amerykanką z Tucson w Arizonie, która mieszka w, właściwie na granicy dzielnicy latynoamerykańskiej i która ma bardzo wielu znajomych z tych właśnie środowisk, którzy właściwie tradycyjnie głosowali na demokratów. Teraz jednak zdecydowanie zmieniają orientację polityczną i to na szeroką skalę. Co jest tego powodem? Przede wszystkim destrukcja rodziny, którą niosą ze sobą hasła demokratyczne i przekonanie i możliwość sprawdzenia na własne oczy, jakie treści są wbijane do głowy dzieciom w szkołach właśnie podczas okresu tego lockdownowego. Działo się tak dlatego, że w większości rodzice nie mieli czasu, żeby dokładnie kontrolować postępy swoich dzieci. W tym okresie, kiedy wszyscy siedzieli w domu, rodzice mogli przejrzeć chociażby podręczniki i zeszyty swoich dzieci i, i są po prostu przerażeni. Tak więc widzimy duże zmiany. Jeśli chodzi o, o ludzi właśnie pochodzenia środkowo- i południowoamerykańskiego, to o, Wśród starszych pokoleń, które dobrze się zasymilowały, znalazły pracę i dobrze się czują w Ameryce, rośnie coraz bardziej opór przeciwko wpuszczaniu kolejnych y, tak zwanych uchodźców z południa, którzy bardzo często osiedlają się właśnie w dzielnicach tak zwanych Latino i bardzo często sprawiają, że życie tam przestaje być bezpieczne. Jest to związane z tym, że mało jest w gruncie rzeczy uchodźców, którzy rzeczywiście chcą sobie poprawić los, uczciwie pracując. Jest bardzo dużo przemytników narkotyków, bardzo dużo struktur, przedstawicieli struktur mafijnych i to się odbija na ogólnym bezpieczeństwie. W związku z tym to właśnie ci ludzie protestują przeciwko otwartej granicy. Warto mieć to na względzie. I tutaj kolejna sprawa. Właściwie można powiedzieć, że Amerykanie zdali sobie sprawę, że o ile w partii republikańskiej można zauważyć różne prądy, różne rodzaje programów politycznych, to jeśli chodzi o Partię Demokratyczną, ona właściwie jest zmonopolizowana, jest sprywatyzowana nawet, a mianowicie osobą numer jeden jest nasz przyjaciel węgierskiego pochodzenia George Soros. I właśnie ten człowiek decyduje o, o bardzo wielu posiągnięciach, które swoją drogą wpływają na coraz mniejszą popularność urzędującego prezydenta. Według Roberto Mazzoniego jego popularność już jest poniżej trzydziestu procent, czyli jest to rekord. Nawet Jimmy Carter, który był bardzo nielubiany podczas swojej kadencji, takich rezultatów nie miał. Wiadomo, że za wyborami Obamy i próbą zdobycia fotela prezydenckiego przez Hillarię, to wszystko, wszystkie te decyzje podejmował właśnie Soros, a jego pieniądze decydowały o takim, a nie innym wyborze. Przy czym jest jedna rzecz, bo jeśli chodzi o Obamę, nie do końca był posłuszny. Natomiast jeśli chodzi o Hillarię, to bardzo dokładnie wykonywała wszelkie polecenia. Działania tego pana są podobne jak i u nas, a mianowicie stara się wykupywać wszędzie rozgłośnie radiowe, tytuły gazetowe, tak żeby praktycznie jeszcze bardziej ograniczyć zasięg wszystkich niezależnych kanałów i pism. I tutaj niespodzianka. Ostatnio podobno Walczy o wykupienie najbardziej popularnej stacji radiowej hiszpańskojęzycznej w Miami. Jest to stacja, która jest taką ulubioną stacją uciekinierów z Kuby i cieszyła się bardzo dużą popularnością. Jednak wszyscy prowadzący, wszyscy redaktorzy tego radia oświadczyli, że w przypadku przyjęcia rezygnują z pracy i będą tworzyli alternatywne środki. Warto tu przypomnieć, że pierwszym wicegubernatorem na Florydzie jest pani Janet Munoz, pochodzenia właśnie iberoamerykańskiego, co też jest ważne. Także walka trwa coraz bardziej zacięta i tutaj trzeba jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że w porównaniu z impulsywnym, czasami gwałtownym Trumpem, Ron DeSantis stanowi dla Partii Demokratycznej prawdziwe zagrożenie, ponieważ jest, okazał się politykiem dalekowzrocznym, bardzo etycznym i bardzo spokojnym, zdolnym przewidywać także i na dłuższą metę. Także wydaje się, że jeśli chodzi o takie działania, to kolejnym siłom pragnącym wprowadzić nas nowy, lepszy świat z powieści Huxleya i Orwella może się to nie udać. I to chyba na dzień dzisiejszy wszystko. Troszeczkę wiadomości Wam podałam. Życzę miłego tygodnia, pięknej pogody i optymizmu.